Sabina Baraniewicz, witam w kolejnym odcinku Rozmowy Tygodnia, a moim dzisiejszym gościem jest Justyna Chudy-Wójtowicz z Akademickiego Centrum Karier.
Dzień dobry.
Powiedz nam, czym zajmuje się Akademickie Centrum Karier? To jest jeszcze ta jednostka, o której nie wszyscy słyszeli u nas.
Zgadza się, bo to jest młoda jednostka, powstała w 2009 roku z potrzeb studentów. To znaczy pojawiło się coraz więcej zapytań dotyczących szkoleń, warsztatów, doradztwa zawodowego, ale też i psychologicznego. I Uniwersytet Opolski stwierdził, że taka jednostka, która będzie się koncentrować tylko na kilku aspektach, powinna powstać, w związku z czym od 2009 roku mieścimy się w Akademiku Kmicic.
I co taki student przychodzący do Was może uzyskać?
Przede wszystkim przychodzą tam osoby, które nie do końca wiedzą, jak pokierować swoją <laughs> ścieżką życia związaną z życiem zawodowym przede wszystkim. My staramy się im pokazać, w jaki sposób można napisać CV, jak w ogóle stworzyć dokumenty aplikacyjne i umawiamy ich na spotkanie z doradcą zawodowym. Staramy się, żeby to było przynajmniej 3 spotkania. Podczas tego dopiero doradca zawodowy może wychwycić takie rzeczy, które przydadzą mu się w przyszłości, bo po krótkiej rozmowie raczej jest to niemożliwe.
A jak to wygląda, takie doradztwo zawodowe? Na czym ono polega?
No, przede wszystkim, jeśli student do nas przychodzi i chce się spotkać z doradcą zawodowym, to pytamy się go, jaki aspekt go interesuje, bo są studenci, którzy chcieliby iść na praktyki, ale nie wiedzą, do jakiej firmy, czy mają umiejętności, czy mają nawet kompetencje do tego. To jest jeden aspekt. Drugi aspekt to jest dotyczący rozmów rekrutacyjnych. To znaczy studenci już w trakcie wakacji, nawet w trakcie roku akademickiego szukają pracy i nie do końca wiedzą, jak się zachować podczas takiej rozmowy. Wysyłają mnóstwo CV, okazuje się to nieskuteczne. Pokazujemy też sposoby takie, żeby zachęcić pracodawcę przede wszystkim do zobaczenia CV i do zaproszenia na rozmowy i staramy się przeprowadzać różne rozmowy, to znaczy tradycyjne, podczas których pracodawca zadaje pytania, są tak zwane klocki, gdzie pracodawca zaskakuje potencjalnego kandydata tym, że musi ułożyć jakiś schemat według rysunku. Są też rozmowy telefoniczne, więc staramy się pokazać, że to nie jest taki prosty proces, to znaczy napisać tylko dokumenty rekrutacyjne, ale trzeba też prowadzić odpowiednio tą rozmowę i w związku z czym oprócz oczywiście tego doradztwa zawodowego robimy warsztaty i szkolenia, podczas których studenci mogą się nauczyć przede wszystkim, w jaki sposób się wysławiać, komunikacji, jak się prezentować. No ale też można nauczyć się takich kwestii już związanych nawet z samą pracą, czyli firmy, z którymi współpracujemy, przygotowują szkolenia pod kątem przyszłego zatrudnienia tego studenta bądź też absolwenta i pokazują, jakie mają wymogi, na co zwracają uwagę i pokazują ścieżkę, którą muszą wybrać już w trakcie studiów, żeby dostać się do danej firmy na stanowisko, które sobie wymarzą.
I kto u Was zajmuje się takim doradztwem zawodowym i szkoleniami? Są to jacyś specjaliści?
Oczywiście, no, współpracujemy tak naprawdę z 35 osobami. Są to i trenerzy, i doradcy zawodowi. Tych szkoleń no, akurat w zeszłym roku kalendarzowym było aż 53, w związku z czym no, studenci i absolwenci naprawdę mogli wybierać i nauczyć się bardzo wiele. Ale też jeśli student zauważy, będąc na jakimś szkoleniu, że ten trener rzeczywiście mu pasuje, to jest taka oczywiście możliwość przekazania numeru kontaktu i umówienia się na indywidualne spotkanie.
Jakie więc praktyki można znaleźć na Waszej stronie?
No, przede wszystkim my zajmujemy się praktykami nadobowiązkowymi. I tutaj w zależności od tego, jaki student ma zainteresowania, w jakim kierunku chciałby pójść, no staramy się, aby były to raczej praktyki płatne, bo w Polsce jest jeszcze problem z tym, żeby studentowi za swój poświęcony czas mimo wszystko zapłacić. I tak samo jest z kwestią staży. Ale tłumaczymy to też w ten sposób studentom czy tam absolwentom, że jeśli wykażą się, rzeczywiście pokażą, na co ich stać, to w większości zdarza się tak, że te osoby zostają w firmach po studiach, a nawet w trakcie studiów próbują już swoich sił.
A zajmujecie się zbieraniem na przykład kontaktów czy ofert pracy od pracodawców, którzy skierować swoje oferty mogą bezpośrednio do studentów, no ze wszystkich kierunków po prostu.
Jak najbardziej. Współpracujemy. No, nie powiem, że jest tych firm może bardzo dużo. Staramy się skupić raczej na Opolszczyźnie, tak żeby mimo wszystko studenci i absolwenci zostawali u nas w Opolu, w naszym województwie, ale są to też firmy z Warszawy, z Krakowa. Weryfikujemy przede wszystkim te firmy pod kątem tego, czy profilem pasują do kierunków znajdujących się na Uniwersytecie Opolskim, aczkolwiek zdarzają się na tyle interesujące i wiemy, że studenci mają różne umiejętności i zainteresowania, że taką ofertę również umieszczamy.
Czyli taki student politologii może u Was znaleźć na przykład propozycję pracy w biurze poselskim.
Zgadza się, jak najbardziej. No, współpracujemy tutaj z jednostkami, jakby pracodawcy wchodząc na naszą stronę mają specjalną zakładkę, wypełniają formularz, odpowiadają tam na pytania, które są w nim zawarte, odsyłają do nas, my weryfikujemy i stwierdzamy, czy warto taką ofertę zamieścić, czy też nie.
Kto do Was może przyjść, gdzie i kiedy?
Pracujemy codziennie od 7:30 do 15:30. Nasze biuro mieści się w Akademiku Kmicic, pokój numer 3. Zapraszamy wszystkich studentów i absolwentów, bo oferta skierowana jest właśnie do nich. I tutaj indywidualnie umówiamy już spotkanie z doradcą zawodowym, bądź na miejscu. Jeśli jest taka spora potrzeba studenta, staramy się załatwić i odpowiedzieć na nurtującego pytania.
Dużo takich studentów przychodzi do Was z prośbą o pomoc?
Coraz więcej. Myślę, że powoli uświadamiają sobie, że kwestia studiów to jest jedno, a kwestia kształcenia się i podnoszenia swoich kompetencji to jest drugie. My widzimy to pod kątem osób, które przychodzą do nas na szkolenia i próbują nauczyć się czegoś poza studiami, bo są to szkolenia, które są wieczorem, ale są też w trakcie i tak ustalają sobie swoją siatkę studiów, żeby móc skorzystać i wycisnąć jak najwięcej się da.
Justynko, tu mi zdradziłaś przed naszą rozmową, że byłaś niegdyś przewodniczącą Uniwersytetu Opolskiego przed Krzyśkiem Cieciórą.
No przyznam szczerze, ja nie miałam okazji skorzystać z ofert, które <laughs> ma Akademickie Centrum Karier, aczkolwiek ja byłam zaabsorbowana trochę innymi rzeczami, to znaczy będąc już przewodniczącą samorządu, wiadomo, wiąże się to z wieloma obowiązkami, aczkolwiek nie ukrywam, że bardzo wiele mnie to nauczyło i pomogło po studiach w bardzo szybkim znalezieniu pracy. Przede wszystkim rozwinęło mnie na różnych aspektach i tutaj polecam wszystkim studentom, żeby próbowali swoich sił w wszystkich organizacjach, które są, bo nigdy nie wiadomo, co czeka studenta po skończeniu studiów i w którym kierunku może iść, a nie ukrywam, że pracodawcy bardzo przychylnie patrzą na działalność charytatywną, społeczną. No i tutaj jak najbardziej zachęcam do tego, żeby próbowali swoich sił.
A jako była przewodnicząca, jak oceniasz dzisiejszą działalność samorządu obecnego?
Zazdroszczę im <laughs> i to bardzo. Przede wszystkim pięknego budynku, który mają do swojej dyspozycji, sali koncertowej. No my mieliśmy troszkę inne warunki, musieliśmy wynajmować salę, w związku z czym no, tych pieniędzy ubywało. A tutaj wszystko zostaje na miejscu. Organizacji, mediów społecznościowych. Nie mieliśmy Facebooka, to znaczy jeszcze wtedy był, ale nie wszyscy z niego korzystali. Więc tych form komunikacji mają zdecydowanie większą ilość i mogą szerzej mówić o tym, co robią.
Ostatnio też organizowaliście, już tak wracając do tematu ACK, organizowaliście szóstą edycję Giełdy Pracy. Szósta edycja, czyli w takim razie jest ona jakoś z powodzeniem kontynuowana. Na czym ona polega?
No to była szósta edycja, ale tak naprawdę pierwsza.
w której powstał katalog wystawowy, to znaczy katalog, w którym firmy zaprezentowały swoje, że tak powiem, sylwetki, ale też dodatkowo musieli się określić, ile poszukują osób do pracy, na staże, na praktyki, tak żeby osoba, student czy absolwent przychodzący na targi mógł zobaczyć, czy rzeczywiście ta firma kogoś poszukuje. Dodatkowo pierwszy raz zrobiliśmy edycję płatną, to znaczy była ostra selekcja dotycząca firm, które będą się wystawiać. I to też trochę tak zweryfikowało firmy pod kątem ofert dla studentów. Była rekordowa frekwencja, bo z tego co obliczyliśmy od 700 osób do 1000, więc naprawdę no nie pracuję tutaj długo, ale pierwszy raz zdarzyło się tak, że aż tak dużo osób było zainteresowanych. No i mam nadzieję, że pracodawcy będą zadowoleni.
A monitorujecie potem, gdy taka giełda się zakończy,
Tak, zgadza się. Mamy cały czas kontakt z pracodawcami właśnie pod tym kątem. Oni odsyłają nam informacje, czy byli to nasi studenci, czy też absolwenci i na jakich stanowiskach pracują, bo to teraz dla nas jest też istotne, w związku z tym, że my jako centrum prowadzimy monitoring absolwentów, ich karier, to jest to dla nas istotne pod kątem raportu, który tworzymy przyszłościowo, czy dane kierunki są lukratywne, że tak powiem, to znaczy studenci kończący je mają pracę, czy borykają się z jakimiś problemami i to ma za zadanie też pokazać władzom uczelni, że warto byłoby czasami coś zmienić, czy obrać inny kąt na przykład nauczania, żeby te osoby mimo wszystko po tych studiach znalazły pracę.
czy studenci Uniwersytetu Opolskiego w takim razie z tych monitorowanych przez Was miejsc pracy odnoszą sukcesy?
Jak najbardziej, oczywiście mamy bardzo dużo studentów, którzy są na wysokich stanowiskach. Nie ukrywam, że w Opolu jest ich naprawdę sporo, chociażby nasz prezydent, prawda, jest absolwentem Uniwersytetu Opolskiego, ale dużo też osób w Polsce działa w różnych sferach, niekoniecznie pod kątem kierunku, który skończyli, ale to znaczy, że studenci kończący Uniwersytet Opolski są na tyle wszechstronni, że potrafią dostosować się do rynków pracy.
Czyli zachęcamy wszystkich studentów, którzy chcieliby odnieść sukces zawodowy, do korzystania z usług Akademickiego Centrum Karier. Justyna Chudy-Wójtowicz była moim dzisiejszym gościem. Sabina Baraniewicz, dziękuję Państwu i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.